Szybki internet otwiera przed mieszkańcami Polski świat nowych możliwości w prowadzeniu biznesu, edukacji i rozrywce. Szerokopasmowy dostęp do sieci warunkuje rozwój nowoczesnego społeczeństwa. Na mapie Polski, zwłaszcza na wsi, znajdujemy ciągle wiele białych plam, miejsc, gdzie mieszkańcy są pozbawieni tego najważniejszego medium dwudziestego pierwszego wieku. Na terenach oddalonych od ośrodków miejskich inwestycje infrastrukturalne są zbyt kosztowne dla operatorów dostarczających sygnał internetowy. Bywają też zbyt inwazyjne dla przyrody. Na takich obszarach najlepszym rozwiązaniem jest łącze satelitarne.
Technologia satelitarna pozwala dostarczyć internet tam, gdzie nie docierają technologie radiowe czy też technologie światłowodowe. Sygnał z satelity jest widziany wszędzie, jest dostępny wszędzie na całym świecie. To jest ta istotna przewaga technologii satelitarnej nad innymi, bardziej powszechnymi w naszym kraju technologiami. Należy zwrócić uwagę na fakt, że tego typu technologia może być z powodzeniem wykorzystywana jako źródło dostępu do internetu, które może być realizowane z wykorzystaniem środków zewnętrznych, na przykład środków finansowych Programu Operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, w szczególności działania osiem trzy, czyli działania, które ma za zadanie przeciwdziałać wykluczeniu cyfrowemu.
Specjaliści o szybkim internecie satelitarnym mówią, że to internet z nieba. Ma on globalny zasięg, sygnał satelity dociera do każdego punktu na Ziemi, pozwala skutecznie przesyłać dane z szybkością nawet do dziesięciu megabitów na sekundę. Co najważniejsze, podłączenie użytkownika do sieci jest szybkie i proste.
Szybki internet satelitarny nie wymaga żadnych kosztownych inwestycji infrastrukturalnych. Do jego udostępnienia potrzebujemy zaledwie taki modem i taką antenę. Całość instalacji odbywa się w ciągu jednego dnia. Rozwiązanie jest bardzo ekologiczne. Nie wymaga żadnego pozwolenia na budowę, kopania rowów, stawiania masztów.
Internet z satelity jest usługą bardzo popularną. Z tego rozwiązania na całym świecie korzysta ponad dziesięć procent internautów, czyli około sześćdziesięciu dwóch milionów osób. Od niedawna jedną z nich jest pani Agnieszka Piotrowska, która prowadzi gospodarstwo agroturystyczne Zagroda Kuwasy w Woźnej Wsi, leżącej w otulinie Biebrzańskiego Parku Narodowego.
No, nasz obiekt bardzo daleko znajduje się od cywilizacji, co jakby jest z jednej strony jego atutem, natomiast z drugiej strony no, stawia to takie wymogi, że jednak łączność ze światem jest potrzebna. I teraz coraz więcej osób, również z grona naszych gości, pierwsze pytanie pada w recepcji, czy u Państwa jest internet. Mogę w tej chwili powiedzieć, tak, jest u nas internet, działa dobrze, działa szybko.
I co, Monia, dostałaś tego maila?
Szybki internet satelitarny nie musi być konkurencją dla innych rozwiązań, może za to i powinien być ich znakomitym uzupełnieniem, zwłaszcza na obszarach, które z różnych powodów długo jeszcze pozostaną poza sferą zainteresowania operatorów dostarczających tradycyjne rozwiązania.